Sługa Boża Wanda Malczewska nierozerwalnie związana jest z Parznem. W tamtejszym muzeum mieszczącym się przy kościele parafialnym znajdują się pamiątki, w tym jej akt chrztu. Z tyłu kościoła jest wejście do krypty, w której spoczywa ta niezwykła kobieta.
Wanda Malczewska urodziła się 15 maja w roku 1822 i zmarła tutaj w Parznie w roku 1896 w opinii świętości. Jej życie przypadło na trudny czas naszej ojczyzny, na czas zaborów. Dlatego też Wanda Malczewska uczyła dzieci miłości do ojczyzny, uczyła religii, katechizmu. Też troszczyła się o trzeźwość, o sprawy trzeźwości, godziła zwaśnione małżeństwa, a siłę do tej posługi czerpała z adoracji i z Eucharystii. Ojciec Święty Jan Paweł II, gdy był z pielgrzymką do naszej ojczyzny, gdy był w Łodzi, wspominał Wandę Malczewską jako tę, która przez całe swoje życie umiłowała Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie.
Do dziś Wanda Malczewska określana jest jako niedościgniony wzór chrześcijańskiej postawy. 21 lutego 2006 roku promulgowano dekret o heroiczności cnót Wandy Malczewskiej w Watykanie. Odtąd przysługuje jej tytuł Czcigodnej Sługi Bożej.
Sługa Boża Wanda Malczewska, wizjonerka i mistyczka, objawiał jej się Pan Jezus w Wielkim Poście w sposób szczególny. W każdy piątek Wielkiego Postu przeżywała mękę, cierpienie Pana Jezusa od ostatniej wieczerzy aż do ukrzyżowania. Również Wanda Malczewska przepowiedziała, że nasza ojczyzna odzyska wolność. Już nie doczekała, bo zmarła w końcu XIX wieku, ale zapewne ten wysiłek włożony w trud i wychowanie młodego pokolenia w duchu wiary, w duchu patriotyzmu, między innymi przyczynił się do tego, że nasza ojczyzna po latach niewoli odzyskała wolność i niepodległość.
W najbliższą niedzielę do Parzna zjadą się wierni z całej diecezji, by uczcić pamięć Wandy Malczewskiej.
Nie tylko dla Parzna, ale dla całej naszej archidiecezji, ponieważ w najbliższą niedzielę zapraszamy pielgrzymów z naszej archidiecezji tutaj do Parzna z racji urodzin Sługi Bożej Wandy Malczewskiej. O godzinie 15:30 nabożeństwo majowe, o godzinie 16:00 msza święta pod przewodnictwem księdza biskupa Ireneusza Pękalskiego. Następnie przejdziemy do krypty czcigodnej Sługi Bożej Wandy Malczewskiej na wspólną modlitwę i następnie zapraszamy wszystkich na agapę, na słodki poczęstunek. I po agapie będzie miał miejsce koncert w wykonaniu zespołu muzycznego Syjon poświęcony Wandzie Malczewskiej.
W drugą niedzielę maja tradycyjnie już do Parzna przybywają pielgrzymki.
To już jest tradycja zawsze w drugą niedzielę maja. Tutaj przybywają pielgrzymi z całej naszej archidiecezji. Też już zapowiadali się pielgrzymi nawet spoza naszej diecezji. Kilka osób ma przyjechać nawet z Gdańska. Też z Suchcic wybierają się na pieszo tutaj do Parzna. Też przyjeżdżają na rowerach.
Oprócz tego też mamy tutaj w Parznie Muzeum Modlitewnika. Też zapraszamy w niedzielę do zwiedzenia tego Muzeum Modlitewnika, któremu patronuje Wanda Malczewska. Mamy zbiór około 3000 modlitewników z różnych czasów.
Muzeum ze zbiorem 3000 skatalogowanych modlitewników, z których najstarszy pochodzi z XVII wieku, nie ma sobie równych. W zbiorach odnaleźć można wyjątkowe, bardzo stare i dobrze zachowane egzemplarze, wśród nich te przepisywane ręcznie, katolickie czy protestanckie, oraz pochodzące z różnych krajów. Muzeum można odwiedzać cały rok. Krypta Czcigodnej Sługi Bożej Wandy Malczewskiej otwarta jest dla wiernych codziennie.